Hello，大家好，欢迎来到浪浪播客的第八集。Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w ósmym odcinku LANGLANGPOD. 今天的话题是去饭馆吃饭，czyli dzisiejszym tematem jest pójście do restauracji, aby zjeść. 今天的播客挺好玩的，因为是一种对话，但是只有我一个人来录这个播客。Dzisiejszy podcast jest e, dosyć zabawny, bo jest to dialog, ale tylko ja uczestniczę w tym dialogu. Natomiast dam z siebie wszystko. 我会尽量来录这次的播客。好，那我们先来解释一下生词。OK, to najpierw wytłumaczmy słownictwo. I 服务员，服务员，kelner, kelnerka. 服务 to usługa albo serwis. Yuan to taki znaczek, który dodajemy sobie często na koniec w zawodach. 二，几，几，ile, do małych liczb. San, wei, wei, klasyfikator do osób, grzecznościowy, szanowny. 四，随便，随便, dowolnie, jak się chce. 五，坐，坐, siedzieć. 六，谢谢，谢谢, dziękuję. 七，菜单，菜单, menu, dosłownie karta dań. 八，二维码，二维码, kod Q R. 九，在，在, znajdować się gdzieś. 十，桌子，桌子, stół. 十一，知道，知道, wiedzieć. 十二，宫保鸡丁，宫保鸡丁, kurczak gongbao. Jest to danie, które często w Chinach chętnie wybierają obcokrajowcy, ponieważ jest tam mięso z kurczaka i orzeszki ziemne. Nie ma głowy kurczaka, kurzych nóżek ani nic takiego. Danie wygląda dosyć apetycznie. 十三，家常豆腐，家常豆腐, domowe tofu. Bardzo pyszne danie, polecam. 十四，鱼香茄子，鱼香茄子, bakłażan w sosie rybnym. Też jedno z moich ulubionych dań. 十五，可乐，可乐, cola, napój. Cała nazwa to 可口可乐，可口可乐, Coca-Cola. 十六，来，来, przyjść, ale także w znaczeniu przynieść. Możesz użyć tego zamawiając w restauracji. 十七，碗，碗, miska. 十八，米饭，米饭, ryż. 十九，马上，马上, zaraz, natychmiast, dosłownie na koniu, bo dawniej, kiedy gdzieś się na koniu przybywało, to trwało to w porównaniu do piechoty natychmiast.
播客第一次。你好，几位？
两个人。
好，请随便坐。
好，谢谢。
菜单二维码在桌子上。
好，我知道了，谢谢。
这是宫保鸡丁、家常豆腐、鱼香茄子和两个可乐。
好，可以还来两碗米饭吗？
可以啊，马上来。
播客第二次，慢一点。Podcast po raz drugi, trochę wolniej.
你好，几位？
两个人。
好，请随便坐。
好，谢谢。
菜单二维码在桌子上。
好，我知道了，谢谢。
这是宫保鸡丁、家常豆腐、鱼香茄子和两个可乐。
谢谢，可以还来两碗米饭吗？
可以啊，马上来。
播客第三次，加翻译。Podcast po raz trzeci, razem z tłumaczeniem.
你好，几位？
Dzień dobry, ile osób? 两个人, dwie osoby.
好，请随便坐。
Dobrze, proszę usiąść gdzie chcecie. 好，谢谢。Dobrze, dziękuję.
菜单二维码在桌子上。
Kod Q R do menu jest na stole. 好，我知道了，谢谢。Dobrze, już wiem, dziękuję.
这是宫保鸡丁、家常豆腐、鱼香茄子和两个可乐。
To jest kurczak gongbao, domowe tofu, bakłażan w sosie rybnym i dwie kole. 谢谢。可以还来两碗米饭吗？Dziękuję. Czy mogę jeszcze dwie miski ryżu?
可以啊，马上来。
Jasne, zaraz przyniosę. 好，今天的播客先到这儿了。你想吃什么？你去过中国的饭馆吗？你会用中文点菜吗？Dzisiejszy podcast już dobiega końca, ale ja chciałabym wiedzieć, co Ty byś zjadł, zjadła z tego wymienionego przeze mnie menu. Czy chodzisz do chińskich restauracji? Czy byłaś, byłeś kiedyś w chińskiej restauracji? I czy udało Ci się zamówić po chińsku? 请在评论区告诉我。Proszę, daj znać w komentarzach poniżej. 好的，那我先走啦，谢谢你。Dobra, to ja już uciekam. Dzięki. 下次见，下次再聊。Do następnego.